No zdecydowanie. Rajd od początku zdecydowanie na, na, na wysokich emocjach. Na pierwszym odcinku popełniłem no błąd, przestrzeliłem zakręt, straciliśmy tam dziesięć sekund. Drugiego O S-u zaczęliśmy gonić, drugi O S wygraliśmy. No tutaj niewątpliwie takim czarnym rajdowym koniem okazał się Tomek Fołtyn, który no rzeczywiście narzucił fajne tempo. Przed ostatnim O S-em przegrywaliśmy, mieliśmy dwie i pół sekundy straty. Więc tak naprawdę no to ściganie się zaczęło na ostatnim O S-ie. O S wygraliśmy, więc no okazało się, że, że wskoczyliśmy na pierwsze miejsce, po czym została nam doliczona dziesięć sekund kary za, za potrącenie jakiejś opony. Myślałem, że jej nie potrąciłem, ale widzę po samochodzie, że rzeczywiście, że tak powiem, zahaczyłem, a więc słuszna, słuszna jak najbardziej kara. Po kilku minutach okazało się, że Tomek tak samo gdzieś tam coś przyhaczył, też dostał dziesięć sekund kary, więc myślę, że w równej walce no wygrywamy rajd. Jesteśmy bardzo zadowoleni, szczęśliwi z tego powodu, fajnie. Dziękuję.
Z ekipą Palider Fortuna. A to, proszę Państwa, zwycięzcy klasyfikacji generalnej Rajdowego Pucharu Polski, siódmej rundy Rajdowego Pucharu Polski Rajdu Nadwiślańskiego. Grzegorz Musz i Bogusław Browiński, Honda Civic. Panowie, wielkie gratulacje. Zapraszamy pierwszą trójkę na scenę. Tutaj walka o zwycięstwo rozstrzygnęła się na ostatnim odcinku specjalnym. Zwycięska ekipa wyprzedziła drugich na mecie o pięć sekund, a z kolei trzecia załoga straciła kolejnych pięć dziesiątych, więc ta walka też była bardzo, bardzo zacięta, bardzo wyrównana do samego końca. Panowie, zapraszamy z pucharami w klasyfikacji rajdowego Pucharu Polski.
Panowie, jeszcze kilka słów, już chyba schłodziliście troszkę emocje.